Przede mną 1270 kilometrów. No i jakbym pojechała z szablonu, to powiedziałabym, nie, no nie jadę, no nie, nie, 1200, nie, 1270, nie, po prostu nie jadę. Początki mają to do siebie, że otwierają przed nami drogę, czasami długą drogę, czasami drogę, na której jest milion przystanków, <laughs> ale czasami na tej drodze jest 5 przystanków, albo 3 przystanki, albo jeden ważny przystanek, tylko nam się wydaje, że to jest 1270 i generalnie to lepiej jest w ogóle nie wyjeżdżać. Jest jeszcze jedna pułapka. Czasami jak wyruszamy w taką długą podróż, wydaje nam się, że to jest taka długa podróż, 1270 minimum, milion przystanków, a może 5, 3, ale myślimy, że jest 1270. <laughs> Wydaje nam się wtedy, że ta długa droga będzie tak angażująca i tak wciągająca i tak intensywna, że nie będziemy mogli zająć się niczym innym, a przecież chcemy zająć się tyloma rzeczami. To jest pułapka, bo może właśnie na tej drodze, na przystanku 1982,5, może właśnie tam jest dokładnie to coś, czego musimy doświadczyć, żeby móc wyruszyć w jakąś inną podróż, która absolutnie może zadziewać się symultanicznie. My naprawdę żyjemy na wielu planach, my naprawdę żyjemy w wielu rzeczywistościach naraz. My naprawdę jesteśmy bardzo mocno wielowymiarowi. Ja nazywam te magiczne przystanki, te szczególne, które w jakiś sposób muszą zaistnieć, żeby mogło zaistnieć wiele innych rzeczy. Ja nazywam je takimi bramami, które otwierają, inicjują zupełnie nowe ścieżki życia. To nie są ścieżki takie zupełnie nowe, bo my je postrzegaliśmy od dawna i tylko nie wiedzieliśmy, jak na nie wejść. No a wchodzi się na nie właśnie tak. Czasami trzeba otworzyć pewne konkretne drzwi. <laughs> To tak jak idzie się do sklepu. Jak chcemy kupić buty, to nie będziemy otwierać drzwi do sklepu z kiełbasą. I dlatego czasami z boku wygląda to dziwnie i ludzie pytają, ale dlaczego to robisz? Po co to robisz? Dlaczego tyle kilometrów? Po co tam jedziesz? Nie możesz zrobić czegoś wprost od razu? Może jest jakaś łatwiejsza droga? I tylko ja wiem, że to jest najłatwiejsza droga i że na tej drodze znajdę ten klucz, który otworzy właściwe drzwi. Gdybym pojechała tak zwaną łatwą drogą, widzianą jako łatwą oczami tego świata, tej zwyczajnej, szarej rzeczywistości, to pewnie ta droga naprawdę miałaby 1270 lat <laughs> i może nie doszłabym do celu nawet wtedy.
I często, kiedy pracuję z ludźmi i pytam, czy jesteś gotowy zrobić wszystko, żeby dojść do celu, do którego chcesz dojść, ludzie mówią tak, tak, na pewno zrobię wszystko. I czasami pytam, czy jesteś gotowy pojechać 1270 kilometrów tak po prostu, bo na 1211 <laughs> znajdziesz klucz i otworzysz bramę, która otworzy ścieżkę życia, której szukasz od lat. I nie każdy chce wyruszyć w taką podróż. Dla niektórych jest za długa, a dla niektórych to, o czym mówię, przypomina jakąś fantazję. A ja tej fantazji doświadczam bardzo często i wiem, że te klucze, które znajduję, dla wielu ludzi będą nieznalezione nigdy, ponieważ wielu z nas nie chce zawierzyć samemu sobie tej naprawdę szalonej rzeczywistości marzeń, pragnień, tej rzeczywistości, gdzie rzeczy ukazują się, dzieją się no właśnie w taki magiczny sposób. No i pojawia się pytanie, gdzie są te drzwi, gdzie są te bramy, jak je znaleźć, jak znaleźć te klucze. Ja mam tylko jedną odpowiedź. Trzeba po prostu wyruszyć w podróż. Właśnie trzasnęłam tysiaka. 1000 kilometrów jest za mną. Zupa czosnkowa, grzanka <laughs> i dużo cukierków. <laughs> I mogłabym teraz powiedzieć sobie, o Boże, 1000 kilometrów i nic się nie wydarzyło. To jest kolejna pułapka. Nie wolno tam iść, nie wolno tam iść, nie wolno tam wchodzić. Bo to nie jest tak, że ten przystanek, na który czekamy, na pewno się wydarzy tak, jak my myślimy, że się wydarzy. Nie, to nie jest tak. No bo gdybym popatrzyła na tę podróż, to przez całe 1000 kilometrów wiedziałam, że jestem na właściwej drodze.
A te zdarzenia, na które wszyscy czekamy, na te atrakcyjne zdarzenia, które możemy nazwać otwartymi bramami, bo są bardzo charakterystyczne i łatwe do zdefiniowania, zinterpretowania. Na te zdarzenia przyjdzie czas i założę się, że <laughs> zdążę w najbliższych 3 godzinach doświadczyć czegoś bardzo ciekawego. Powiem tak, naprawdę ciężko jest słowami wyrazić te miejsca, w których wiemy, że otworzyły się bramy, które miały się otworzyć. <laughs> Hello. Ciężko jest też czasami opisać, jak bardzo intensywna potrafi być ludzka życzliwość. O tym się zapomina, o tym się czasami nie wie, może tego się nawet nie doświadcza. I ta brama, do której ja miałam dojechać po tych wielu, wielu, wielu kilometrach, otworzyła się tutaj w tej przepięknej miejscowości Kirchzarten, w tym przepięknym ośrodku, gdzie spotkałam strasznie wielu naprawdę bardzo mocno życzliwych ludzi. I mam świadomość tego, że otworzyło się wiele, wiele, wiele nowych ścieżek i że warto było przejechać te 1300. No i niewątpliwie jadę dalej. Dzisiaj 300, a na końcu tej drogi spotkanie, kolejne spotkanie, na które czekam chyba od kilku lat. I nie sądziłam, że przytrafi się akurat przy okazji tej wycieczki, tej warsztatowej wycieczki. Ja myślę, że to wymaga takiego bardzo krótkiego i treściwego podsumowania. Gdyby nie decyzja o podróży bardzo długiej, nie do końca pewnej, z wieloma znakami zapytania, gdyby nie decyzja tak jadę, nie otworzyłyby się następujące bramy. Brama numer 1. Spotkanie z niesamowitą osobą, Dora Fyda.
Autorka, kreatorka niezwykłego międzynarodowego projektu pod hasłem Światowe Imperium Kobiety Spełnionej. No chyba to nie przypadek, że trafiłam na kolację z tą niezwykłą, uroczą, bardzo silną osobowością w Monachium. To pierwszy przystanek. Gdyby nie podróż, 1300 kilometrów, niepewna, dużo znaków zapytania, niewiadome konsekwencje. Gdyby nie ten wybór, nie byłoby kolejnego spotkania. Dwie bardzo ciekawe kobiety w okolicach miejscowości Freiburg, które zaproponowały kontakty w trzech krajach. Chiny, Australia, oczywiście Niemcy. O rany, chyba więcej, ale nie będę już wymieniać. Gdyby nie ta podróż, 1300 kilometrów, nie wiadoma, dużo znaków zapytania, <laughs> niewiadome konsekwencje. Gdyby nie ten wybór, nie byłoby spotkania w okolicach Frankfurtu. Nadrobienie kilkuset kilometrów naprawdę nie zaszkodziło mi, naprawdę mi nie zaszkodziło. Spotkanie i odkrycie czegoś bardzo wielkiego, bardzo dużego dla mnie, dla mojego wnętrza, dla mojej duszy, dla mojego świata, dla mojego serca, odkrycia czegoś o sobie, czegoś bardzo ważnego. 1300, dodać 1300, dodać 300, <laughs> dodać 400. Naprawdę cyfry nie mają wtedy znaczenia. Powiem tylko jedno, że wszystkie te spotkania... A, jeszcze wspomnę o Wrocławiu. Tam też spotkanie z niezwykłą osobą, którą teraz bardzo gorąco pozdrawiam. <laughs> Ona będzie wiedziała. Fajne spotkanie i znowu kreacja. Więc 4, 5, 6, chyba więcej spotkań, które stworzyły to wszystko, co było mi wiadome dużo, dużo, dużo wcześniej, co było rozpoznawalne w energii, co było rozpoznawalne jako wibracja, co było rozpoznawalne jako przyszła ścieżka życia. Wiedziałam tylko jedno, muszę przekroczyć bramę. I wiedziałam, że ta brama gdzieś tam jest. I wiedziałam, że znajdę ją po drodze. Po drodze, która liczyła 1300 plus 1300 plus 300 plus 400. Naprawdę bardzo gorąco zachęcam wszystkich do wyruszenia w tę przepiękną podróż zwaną życiem. Wszystko jedno, ile będzie na niej kilometrów.